CETA. Dlaczego jest świetnym rozwiązaniem dla wielu, ale nie wszystkich kandydatów z Europy? Czy słyszałeś o CETA, czyli porozumieniu między Kanadą a Unią Europejską, które może ułatwić Ci szybki start pracy w Kanadzie? Ale czy to rozwiązanie na pewno dla każdego? Dzisiaj wyjaśnię, dla kogo CETA jest świetną opcją, a kiedy warto szukać innych dróg. W tym odcinku dowiesz się, czym dokładnie jest CETA i jakie korzyści daje, które zawody są objęte porozumieniem i co to oznacza dla Twojej aplikacji, jakie formalności i pułapki czekają na kandydatów oraz jak CETA wpływa na proces uzyskania pozwolenia na pracę i co to oznacza dla osób planujących dłuższy pobyt, czy też rezydenturę. Cześć, nazywam się Aleksandra Koscielak i jestem licencjonowaną konsultantką imigracyjną, która pomaga Polakom i Europejczykom spełniać marzenia o życiu i pracy w Kanadzie. Zaczynajmy! Co to jest CETA? CETA to Comprehensive Economic and Trade Agreement, czyli kompleksowe porozumienie gospodarcze, które reguluje tak współpracę handlową, jak i zatrudnienie między Kanadą a Unią Europejską. Dla imigrantów z Unii Europejskiej oznacza to uproszczony dostęp do kanadyjskiego rynku pracy, bez potrzeby przechodzenia przez długotrwały i kosztowny proces aplikacji o LMIA. Co to oznacza? To oznacza, że pracodawca może szybciej i łatwiej zaoferować Ci pozwolenie na pracę. W praktyce to spora ulga, bo LMIA wymaga od pracodawcy udowodnienia, że na lokalnym rynku pracy nie ma odpowiedniego kandydata. CETA ten wymóg pomija dla określonych zawodów. Ekspert rozwoju rynków dostaje propozycję pracy od kanadyjskiej firmy. Dzięki CETA firma ta nie musi występować o LMIA i dzięki temu aplikant może szybciej otrzymać pozwolenie na pracę. Jakie zawody obejmuje CETA? Lista zawodów objętych CETA jest ściśle określona i opiera się na liście zawodów uzgodnionych przez obie strony porozumienia. I są one opisane kodami NOC, czyli National Occupation Code. Są to kody w Kanadzie praktycznie dla każdego zawodu. Są to takie grupy zawodowe jak księgowi, prawnicy, specjaliści marketingu, inżynierowie, ale i doradcy w zakresie usług pocztowych oraz konsultanci biznesowi, bardzo pojemna grupa. Ważne jest, aby stanowisko, które obejmuje oferta pracy, odpowiadało dokładnie danemu kodowi NOC na liście CETA. Praca w księgowości, IT lub zawody inżynierskie często kwalifikują się do aplikacji CETA, ale na przykład sprzedawca czy pomocnik budowlany już nie. Trzeba też zwracać uwagę na wykluczenia, ponieważ niektóre zawody mają ograniczenia, jeśli chodzi o kwalifikację do aplikacji o pozwolenie na pracę w ramach CETA. Korzyści to szybsza procedura bez LMIA, mniejsza biurokracja i niższy koszt dla pracodawcy.
Możliwość łatwiejszego zatrudnienia specjalistów z Unii Europejskiej, radykalnie krótszy czas oczekiwania na pozwolenie na pracę. Idealnie, jeżeli możemy o to zaaplikować w momencie wjazdu do Kanady, na granicy. CETA to nie jest magiczne rozwiązanie dla wszystkich. Oto o czym należy pamiętać. Po pierwsze, nie wszystkie zawody kwalifikują się do aplikacji w ramach CETA. Ta lista jest szczegółowa. Po drugie, to tylko pozwolenie na pracę tymczasową, a nie na pobyt stały, czyli PR. Po trzecie, pozwolenie w ramach CETA jest związane z konkretnym pracodawcą i stanowiskiem. Po czwarte, kandydat musi spełniać wymagania kwalifikacyjne zawodu określone w NOK-u, o którym wspominaliśmy wcześniej, czasem potwierdzone certyfikatami czy też doświadczeniem. Po kolejne, kandydat w większości wypadków musi mieć wykształcenie wyższe. I po kolejne, trzeba pamiętać, że CETA nie omija innych wymogów, takich na przykład jak wymagania zdrowotne czy brak sytuacji kryminalnej. Masz wykształcenie jako inżynier geolog? Jeżeli ten zawód nie jest na liście CETA, nie skorzystasz z tej ścieżki. Jak wygląda proces aplikacji? Proces zaczyna się od znalezienia pracodawcy, który chce Cię zatrudnić. Pracodawca składa Ci ofertę pracy i składa uproszczony wniosek o pozwolenie na pracę, pomijając LMIA. Ty dostarczasz dokumenty potwierdzające kwalifikacje i Twoje doświadczenie. Po pozytywnym rozpatrzeniu aplikacji otrzymujesz pozwolenie na pracę i możesz zacząć legalnie pracować w Kanadzie. Ważne! Każdy dokument musi być dokładny i dopasowany do wymogów, ponieważ błędy mogą spowodować odrzucenie. Chociaż CETA ułatwia start i pracę tymczasową, to nie jest programem na stały pobyt. Jeśli planujesz zostać na stałe, musisz dodatkowo rozważyć inne ścieżki prowadzące do rezydentury, takie jak programy federalne administrowane przez Express Entry czy programy prowincjonalne. Pozwolenie na pracę w ramach CETA może być Twoim pierwszym krokiem, który otworzy drzwi do dalszych opcji w Kanadzie. Podsumowując, CETA to świetna alternatywa dla wielu Europejczyków chcących szybko zacząć pracę w Kanadzie bez LMIA. Ale musisz dobrze znać swoje kwalifikacje i zawód, by wiedzieć, czy możesz z niej korzystać. Jeśli chcesz sprawdzić, czy CETA jest dla Ciebie, zostaw komentarz lub umów się na konsultację, gdzie dokładnie omówimy Twoją sytuację. I nie zapomnij zasubskrybować, by Cię nie ominęły kolejne ważne informacje o kanadyjskiej imigracji.